Dzień dobry, witam serdecznie, zapraszam na kolejny odcinek. Dzisiejsze wydanie będzie takie troszeczkę nietypowe. Samochodem, który stoi za mną, czyli Audi Q3, przejechałem niecałe 3000 km i postanowiłem nagrać odcinek, ale troszeczkę w innym stylu. Doszedłem do wniosku, że to auto jest idealnym pojazdem dla emeryta. Nie wiem, czym musiałby jeździć ktoś wcześniej, aby uznał, że to auto jest super. Ja znalazłem 10 problemów, które dotyczą tego samochodu i obejrzyjcie cały odcinek. Być może uznacie, że niektóre te punkty to bzdury, a być może uratuję Was przed katastrofą. Zacznijmy więc od rzeczy, która jest najbardziej widoczna. Ten samochód to taki SUV, crossover SUV, CUV, jak zwał, tak zwał. Widać, że to auto jest troszeczkę wyższe niż standardowe pojazdy, no i tym samym wsiada się do tego auta znacznie łatwiej, nie trzeba tutaj nigdzie nurkować. No i dla emeryta, który ma już swoje lata, to jest plus. Do tego osobę w podeszłym wieku najprawdopodobniej boli już wszystko. Tak więc nie będzie miało znaczenia to, na czym taki ktoś siada. No i witają nas tutaj ładnie obszyte fotele, ale wiecie co? Prawdę mówiąc, to są ładnie wyglądające krzesła. 15 minut 20 przejedziecie spoko, jakakolwiek dłuższa podróż, brak słów. Zacznijmy może od regulacji podparcia odcinka lędźwiowego, która jest zrobiona prawdopodobnie dla Chińczyków. Można to sobie podnosić, opuszczać, ale to podnoszenie powinno być troszeczkę wyższe. Jak dla mnie, na Europejczyka to się nie nadaje. Kolejna rzecz, brak możliwości regulacji górnej części oparcia w tym zakresie. Wiecie, o co chodzi, ale no nie wszystkie samochody to mają, tak więc wybaczymy tej Audicy. Czego nie mogę wybaczyć, to zagłówków, które są bardzo mocno przesunięte do przodu i to sprawia, że nasz kręgosłup zawija się jak w jakiegoś rogala. Jeżeli chcecie siedzieć prosto, to chyba tylko nie opierając się w ogóle o to oparcie. No ale przynajmniej jest podgrzewanie foteli, tak więc dziadziusiowi będzie ciepło. Kolejna rzecz związana z dyskomfortem to podłokietniki. Tutaj da się trzymać łokieć przez chwilę, jeżeli jedziecie po mieście, nie ma problemu, ale jakakolwiek trasa licząca dłużej niż powiedzmy 2 godziny, dla lewego łokcia to jest kara śmierci. Podłokietnik występuje również pomiędzy fotelami. On jest podobnie twardy, ale wiecie, co jest najgorsze, jeśli chodzi o tego dziada? On jest przesuwny bez żadnego przycisku. To jest karamba, po prostu czy pasażer, pasażerka się oprze, może wam przesunąć przypadkiem.
Wy nawet jak się mocno zaprzecie, podczas jazdy to się jest w stanie przesunąć. Tu nie trzeba żadnego dużego, mocnego ruchu wykonywać, to się przesuwa jak ta lala. A to jest już niebezpieczne. W momencie, gdy trzymacie ręce na kierownicy i przesuwa wam się podłokietnik, Audi za to powinno dostać zakaz produkcji tego typu rozwiązań. Następna rzecz, po części troszeczkę pozytywna, to wygląd. Wielu osobom ten samochód się podoba. I to jeżeli chodzi o wnętrze, jeśli chodzi o bryłę tego auta, o chociażby ten wielki grill. Jak widzicie, grille rosną nie tylko w BMW, również Audi powiększa je z roku na rok. To wszystko może się podobać. Jeżeli dziadzia przesiada się z jakiegoś Poloneza, na pewno powie, że jest tutaj super. Tylko wiecie co? Tu jest bardzo, ale to bardzo plastikowo. Zwróćcie uwagę chociażby na te przyciski. No sam fakt, z czego są wykonane, no to jedno. No, wszystkie samochody praktycznie mają zrobione przyciski w ten sposób, ale patrzcie na to, zwróćcie uwagę, co się dzieje z tym przyciskiem. Klikam w dół i on nie odbija. On jest tak słaby i plastikowy, patrzcie. To jest praktycznie nowy samochód, a że tutaj dzieją się takie rzeczy, to jest godne jakichś tanich chińskich zabawek z lat 90. Następny punkt programu to bagażnik. Podchodząc do samochodu możecie zrobić sobie taki myk. Nasz przykładowy dziadzia może się pochwalić sąsiadom na osiedlu. Patrzcie, robię taki czyn, bagażnik się otwiera, ale tak jak Wam wspomniałem, ja tym autem przejechałem jakieś 3000 km, tak więc troszeczkę bagaży musiałem tu zmieścić. Jakie było moje zdziwienie, gdy włożyłem tutaj walizkę i na długość się nie zmieściła. Dochodziła mniej więcej do tego punktu. Ten bagażnik jest za krótki o tyle. Po prostu klapa się wtedy nie domyka. Trzeba było walizkę dać w poprzek, a to sprawiło, że znacznie ciężej było ułożyć pozostałe bagaże. Ci z Was, którzy oglądali już kiedyś odcinek z Audi Q3, wiedzą, że te samochody mają takie super funkcje jak taka dźwignia tutaj. Te fotele można przesuwać do przodu, do tyłu, ale w momencie, jeżeli ja przesunę oparcia kanapy do przodu, żeby moja walizka się zmieściła o te szlachetne 5 cm, to oznacza, że 5 cm brakuje już dla pasażerów z tyłu. Tak więc co to oznacza? Ten samochód byłby idealny dla emeryta, który nie jeździ już w podróże. Do podróży być może ma kampera, a takiego auta używa tylko do niedzielnych wyjazdów lub w tygodniu gdzieś po zakupy. Kolejny punkt na liście to aspekt wizualny, patrząc na to auto z tyłu. Być może nasz emeryt ma już na tyle słaby wzrok, że nawet nie zauważy, że tu są podrobione końcówki układu wydechowego.
No cóż, kolejna rzecz, 35 TDI. My wiemy, co to oznacza, ale dla emeryta to może być nadal coś fajnego, prestiżowego. 3,5 litra, nabiorę kolegów. No ale niestety nie. Pod maską znajduje się 2-litrowy dieselek i zakładając, że nasz wspomniany emeryt ma już swoje lata, być może ma już ewentualne problemy ze słuchem, to nie będzie mu przeszkadzała kultura pracy tego silnika, a raczej mówiąc zupełny brak kultury. W tym momencie jest 5,5 stopnia na plusie. Tym samochodem jeździłem również w ujemnych temperaturach. No wiadomo, każdy dieselek na minusie pracuje bardzo szorstko, ale żeby aż tak... No i tym sposobem przechodzimy do jazdy. Skrzynia biegów utrzymuje ten silnik często tak do 2000 obrotów i wtedy jedziemy stałą prędkością. Załóżmy teraz 39 na godzinę. I tu jest strasznie głośno, strasznie niekulturalnie. Oczywiście często te obroty już spadają do 1200, 1500 można jechać, ale bardzo często, już pomijając te obroty, no tu jest głośno i nieprzyjemnie. Ale wiecie co? Nie to jest najgorsze, jeśli chodzi o ten silnik. Coś takiego dla wyjaśnienia było już pod maską Audi A3, które testowałem jakiś czas temu. 2 litry dieselek 35 TDI, czyli 150 koni mechanicznych. I tamten samochód dobrze jeździł. Część z Was mogłaby powiedzieć, a Q3 jest cięższe, tutaj reakcja na gaz jest gorsza, bo właśnie o to chodzi. Ten samochód jeździ tragicznie, to jest taki muł, że dawno czymś takim nie jechałem. I tu nie chodzi o wagę, to jest naprawdę reakcja na gaz. Pedał przyspieszenia musi być bardzo mocno wciśnięty, aby ten samochód jechał stałą prędkością. To jest dla takiego dziadzi, który już, wiecie, nie ma kontroli w prawej stopie, że za mocno wciśnie i mu samochód odjedzie. Nie, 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 nie w przypadku Audi Q3. Tutaj mocno trzeba wciskać, żeby w ogóle jechać. Nie jest tak, że ten samochód nie ma pary. No oczywiście, że nie. 150 koni, no jakoś to jedzie. Tylko to jedzie dopiero wtedy, gdy go ostro przyciśniemy. W normalnych warunkach to jest strasznie chora psychicznie jazda, bo jedziemy jak emerytowany jakiś dziadzia, zamulator szos, nawet ruszanie spod świateł jest straszne, gdyż trzeba cisnąć mocno, ale w pewnym momencie, gdy jednak się okaże, że chcemy przyspieszyć, To ta moc się pojawia. Można jechać tym samochodem dynamicznie, ale to jest wtedy taki paradoks, takie chore połączenie, gdy jedziemy, ciśniemy, no chcemy więcej, a nagle on odjeżdża. No, już kiedyś mówiłem o tym troszeczkę w stylu dwusuwa. Silniki dwusuwowe w motocyklach, na tym to polegało, nie jedzie, nie jedzie, nie jedzie, a potem pojechał. No i mi w tym przypadku, w tym samochodzie to w ogóle nie odpowiada. To jest straszna jazda. Ten samochód jest skonstruowany typowo dla emeryta, jeśli chodzi o silnik. I kolejna rzecz, zużycie paliwa. Słuchajcie, <laughs> Audi A3 z tym silnikiem, jeżdżąc tylko i wyłącznie po mieście, paliło mi 5,5 litra z tego co pamiętam. Tutaj dzisiaj przejechałem po mieście 52 minuty 17 km, 9,3 litra, 4 litry więcej, 80% większe spalanie? Przecież to jest nienormalne. No ale dobra, zużycie paliwa long term 6,8 na dystansie 3000 km. To już jakoś ujdzie, możecie pomyśleć, ale przecież emeryt chciałby palić jak najmniej, pewnie emeryt ma mało pieniędzy albo coś. Nie, to młodzież, biznesmeni jeżdżą najwięcej, dla biznesmenów liczy się to, aby samochód palił jak najmniej, no bo to są koszta. A taki emeryt, tak jak powiedziałem wcześniej, jadąc na zakupy gdzieś w tygodniu, ewentualnie na przejażdżkę w niedzielę, to jemu to nie robi, czy ten samochód pali 5,5 litra w mieście, czy 9, to i tak lepiej niż Polonez zapewne. Tak więc zużycie paliwa zdecydowanie na minus. Auto duże, w sensie duże, tak gabarytowo troszeczkę podniesione, to i opływowość nie jest najlepsza. No ale przynajmniej łatwo się wsiada. Kolejny aspekt dotyczący jazdy to praca zawieszenia. W Lipsku nie ma aż tylu progów zwalniających, co w Polsce, ale nierówne drogi również występują i wiecie co, jazda tym autem po nierównościach to jest kara. Ja mam wrażenie, że to zawieszenie jest zrobione z drewna i to tak luźno z sobą połączonego. Ja mam wrażenie, jakby te wszystkie wahacze były tak luźne, a każda dziura sprawia takie odczucie, jakbym skoczył z murku na proste nogi. Wyobraźcie sobie taki psychiczny ból w kolanach. Wyobraźcie sobie tą sytuację. I tutaj tak jest. Jeżdżąc po tych nierównościach, a już w ogóle jeśli powiem wam o progach zwalniających, Nie, to musicie przeżyć, żeby zobaczyć, jak źle tutaj jest. I odnosząc się do jednego z pierwszych zdań tego odcinka, nie wiem, czym musiałby ktoś jeździć wcześniej, aby tutaj mu się podobało.
Nie zrozumcie mnie jednak źle. Ten samochód jest nowy, działa, jeździ. Dla wielu osób to będzie najważniejsza rzecz. A jeżeli jeszcze na grillu są 4 pierścienie, to już zupełnie spełnienie marzeń. Oczywiście można wybrać to auto w lepszej wersji, dołożyć część opcji, być może inne fotele i część z tych minusów nie będzie już minusami. Ale samochód, który stoi za mną w tej wersji, jest wyceniony na 38 600 euro. A za tą kwotę myślę, że można naprawdę przebierać wśród samochodów i można bez problemu znaleźć coś lepszego. To jest oczywiście moje zdanie. Jeżeli mieliście do czynienia z Audi Q3 F3, podzielcie się swoimi wrażeniami. A jeżeli chcecie zobaczyć odcinek z tym modelem, który nagrałem w typowy sposób jako pełnokrwistą recenzję, zapraszam do wydania sprzed kilku miesięcy. A ja tymczasem odsyłam to Audi do Meksyku, aby przerobić je na puszki do papryczek jalapeno. Dziękuję za uwagę, zapraszam na kolejne odcinki, trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!